Nie jestem podatny na nową modę. Znam smak porażki, wiem, co ryje głowę. Wiem, co to tracić, nie tylko pieniądze. Potrafię walczyć o swoje, więc walczę, póki mam zdrowie. Tańczę, skaczę, krzyczę, milczę. Widzę, nie patrzę, nie chcę, a myślę. Wyczuwam kłamcę, instynkty wilcze. Dostałem szansę na nowe życie. Spoglądam w przeszłość, nie czuję żalu. Moja codzienność dążyć do ideału. Dziś mam tą pewność, że nie zawiodę. Dziś stworzę jedno życie, pasja i zdrowie. Unoszę się w górę. Nie, nie chcę spadochronu. W razie upadku i tak obudzę się w domu. Nie boję się latać, choć mam lęk wysokości. Jak trzeba będzie skakać, zrobię to dla przyjemności. Na przekór wszystkiemu, czego się boję, bo mimo lęku to to idę i robię. To tym bardziej jest dobre i więcej jest obaw. I tym pewniej chodzę im wyżej na schodach. W serduchu żar tańczy, walczyka z lodem. Zapał nie gaśnie, a powiewa chłodem. Na nic nie czekam, psycha jak rzeka, wszystko spływa. Wszystko spływa. Biorę co moje, o nic nie pytam, się nie odzywam. Za klamkę chwytam, przekręcam kluczyk, biorę długopis, strzelam jak w tarczę, prosto na kartkę, słowa jak pocisk. I tak jak zawsze obraz widoku płynących kropli potu bije radości w chuj, czuć smród zazdrości wokół. A ja czuję spokój, upajam pięknem widoków. Wsiada dzidzia w samochód, uważaj, w aucie jest dzidzia. Bez pit stopu, tysiąc kilosów, no a z nikim się nie ścigam. Tytan w szczęce, bo mam w ręce ten metalowy wykrywacz. Nie pytaj co jeszcze, i tak mam brudny dywan. Do dzisiaj co chwila mnie ktoś gdzieś wzywa. A w bazie wybacz, nie istnieje dzidzia. Dobra, spływam, nie zmiatam brudu pod dywan. Kreator życia w pięknych chwilach, dla tych chwil żyję, potem wspominam. Pisze do mnie jakaś Nancy z wymiany studenci, że fajnie do pokręci, czuję bardzo szczere chęci. Popsuć się trochę survival miejski, zabawa dla niegrzecznych chłopców czy dziewczyn. Zabawa to prowadzi mnie do autorefleksji. Podpalaczem pojara, bo zaklinaczem bez. To się nie mieści w głowie, treści chujowe, prosto do śmieci jak woreczki strunowe. I mierzę cię wzrokiem, jak cyklop z X-Menów. I mielę tę mąkę, hajs nie kapie z tantiemów. I niewiarygodne, co się odwala wokół. Skurwiele bezczelne, burzą mój święty spokój. Naciąga burza, nowy porządek świata. Zamiast taplać się w kałużach, na głębokie wody wkraczam. I nie, nie przebaczam, kiedy zdradziła szmata. Niezmienny zapał, nad sobą praca, dzidzia domini świata.
Dzidzia domini świata. Dzidzia domini świata.